Wielu ludzi chodzi do terapeuty całe życie. Szukają spokoju, ukojenia, odpowiedzi, ale w środku nadal jest pustka. Dlaczego? Bo nie wszystko, co złamane w duszy, da się naprawić ludzką ręką. Są rany, które może dotknąć tylko ten, który cię stworzył. Dusza moja jest smutna aż do śmierci. Mateusza 26:38. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Psalm 130. On uzdrawia złamanych na sercu. Psalm 147. Przyjdźcie do mnie, a dam wam ukojenie. Mateusza 11:28. Nie lękaj się, bom ja z tobą. Izajasza 41:10. Psychologia może pomóc zrozumieć, ale tylko Bóg może naprawdę uleczyć. Czy pozwolisz Mu dotknąć tego miejsca, którego nie dotknął jeszcze nikt?